Won't you take me for a ride? I love the feeling of the wind in my hair while speed.
Pukam. Co tam robisz?
Oglądam sobie kotki.
A lekcje odrobione?
Tak, odrobiona.
I co ty teraz tu robisz?
Patrz, mama, twój ulubiony.
A co Martyna mogłaby robić? Koty. Pokaż te koty.
Twój ulubiony kotek przyszedł.
To tak, to jest ten, co mi się podoba.
Zaraz pokażemy wam, którego mama nie lubi.
Ha, ha, ha. A ja mam inną propozycję.
Co?
A może poprzymierzamy sukienkę na urodziny, Martynka, tak zobaczymy, co? Czy ta LOL twoja z szafy? Bo co zakładasz na urodziny?
No. Mamo, patrz!
Którą? Nie, nie, nie. Którą LOL zakładasz? Pokażesz mi?
No, wymyślę sobie, pomyślę sobie, lol, czy kotki, w obu będzie ładno wyglądać.
Pokaż. Pokaż tą z LOL, pokaż tą w kotki, które byś chciała. To jest twoja, Martynka, decyzja.
To jest to. To jest lol?
No, to jest twoja LOL. Mhm. Którą jeszcze myślisz?
To on z kotków miał?
Tą w miał jeszcze też byś chciała, myślisz?
No.
A co ty na to, żeby założyć tą, którą tak mama lubi? Gdzie ona jest? Tą różow-, różową, żółtą.
Hmm. Hmm.
Co, nie? E?
E -e.
Nie, e? Kurczę, no. A mi się tak ona podoba. No a poczekaj, a jakby tak pomyśleć na... A ta różowa?
Nie. Nie.
Dlaczego? A, a ta turkusowa, co myślisz?
Tata?
No?
Mm-mm.
Nie, czyli LOL. Poważnie?
Tak, poważnie.
A kot czy koty? No to twoja decyzja, musisz się zastanowić, Martynka, którą chcesz sukienkę. LOL czy koty?
Ja wiem, co założę.
Co założysz?
Na przykład mamie też się spodobała, bo ja... Hmm.
Tą białą założysz?
Hmm. Jest przeładna. Ładna jest, z takim ładnym naszyjnikiem.
Chcesz przymierzyć?
Tak.
I co? Co myślisz teraz?
E, mama, nie muszę potem naszyjnika ubierać, bo tutaj już mam naszyjnik.
No, ta sukienka jest piękna też.
No.
Biała, ale jak się czujesz jako księżniczka na urodziny, pasuje?
No.
Mm-mm, średnio. Obróć się, pokaż. No też mi się wydaje. Taka bardziej chyba jakaś żywa, kolorowa byłaby ładniejsza, co?
No bo to pasuje lepiej na komunię.
Na komunie? O, na komunie biała tak, może?
Może tą ubiorę.
Nie, myślę, że kupimy ładniejszą, ale pomyśl.
No zobacz, ona się luzuje za mną i kręci.
Mm, a ile masz kotów? Ty to widzisz?
<laughs> Tysiąc.
Pokaż się. Nie, no ta też jest ekstra, ale nie wiem. Zresztą twoja decyzja.
Mamo.
Zobaczymy.
Mama?
Hmm?
Ale jak ty wolisz żółtą, to też przymierzymy żółtą.
Okej, a jak myślisz, koty pasują na urodziny? Nie, nie. No jest piękna, ale jako księżniczka na urodzinach chyba nie, co?
Wie. Um, nie, ale może na Wielkanoc sobie ją założę.
Na Wielkanoc?
Fajnie. Tak.
Okej, pomyślimy.
Ekstra.
Co?
No, twoja ulubiona sukienka żółta.
Ale wyglądasz w niej, Martynka, pięknie. Obróć się. No bajka, ale ona jest świetna i ty wyglądasz cudnie. To co? Jak myślisz, pasuje? I jak?
Fajnie.
No.
Mama, zobacz, jak ona się luzuje, jak ona się kręci.
Ale jak ona się kręci. <laughs> I co? Myślisz, że będzie fajna?
Tak.
Tak?
Tak.
Tak?
Tak! Mama, a czy będzie mi pasować do urodzin?
No. Nie wiem, no wygląda mi się... Wydaje mi się, że wyglądasz, słuchaj, w niej bardzo ładnie, Martynka. Jeszcze jakieś białe rajstopki, korona na głowę, co?
A jaką koronę?
A co byś chciała?
No korona bardzo ładna, jak królowa albo księżniczka.
Jak królowa? Nie, no wyglądasz pięknie. Ale wiesz co?
Co?
Mam pomysł. Hmm. Co, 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 co już? Co już? Co już? Chcesz zobaczyć, co tam jest?
Mhm.
No to sprawdzaj, co tam jest. Papam, param.
Halo, ktoś tam jest?
Jak myślisz, co tam mam?
Jakąś niespodziankę?
A, taką tam pierdołkę. Chcesz zobaczyć?
Mhm. Wow, ale ładna.
Co to?
Lol.
LOL!
Aha. A, taka, taką można też zbierać, mama. Taką jest. Taka też można zbierać. Ale ładna.
Mhm.
Ale wiecie, że to dostałam na Wielkanoc?
Pięknie. <gasps> Już oderwałaś twoja?
Mama siedemdziesiąt jeden, tak dużo to kosztuje.
Nie, to jest, kochanie, numer po prostu taki.
Co to?
Jednorożec.
Korona?
Mhm.
Może być taka?
Tak. A co to?
No ja nie wiem, no otwórz.
Hmm. Otworzę się. Tak.
Oko, ostrożnie.
Nie, ja nie chcę jednorożec.
Pokaż się. Pokaż się.
Mam jednorożec.
<gasps> Spójrz, ale ekstra ci, wow! No świetnie, a to jest taka szarfa urodzinowa.
No mama, ja chcę się przybrać. Mogę tą drugą sukienkę ubrać?
Wiesz, no możesz, pewnie, że możesz. Przymierzamy?
No to jest najpiękniejsza sukienka na świecie.
Okej.
Mamo, mamo.
Co, tak ci się podoba?
Tak.
Ale super i rozmiar idealny, tylko mama jeszcze ją wyprasuje. Pokaż.
Mm.
I korona, obrócisz się? Obróć się, pokaż, jak ty się wygląda. Ale ja nie wierzę, wow! Ale będziesz ekstra.
Mama?
No.
A mogę zobaczyć, jak wygląda się z tą szafką?
No już ją zakładamy. Co ty tam mówisz sobie?
To ładna, bogatowa jest.
Moja księżniczka urodzinowa.
No bo, no bo em, jak wygrywasz, też dostajesz taką szafę.
Mhm, pokaż.
Czy wyglądam jak wygrana?
Te lol, piękne. Ła, jedna, druga.
To jest napis.
Pokaż się. Tu jest napis. Mhm. Ta góra jest też świetna. O, i tu są lol. Odwróć się, Martynka. No, ej, ekstra. Wyglądasz przepięknie. Co myślisz? Miau, Puszuś, gdzie jest Puszuś?
No proszę, zobacz, jak wyglądam ładnie wyglądam.
Puszusiowi też założymy sukienkę w lol?
Tak?
Tak? To co, Martynka, wiesz, bo ja tą tak sukienkę dostałam od takiej wróżki urodzinowej i nie wiem, może ty wolisz jednak tą swoją niebieską, co, Martynka?
Ta różowa. <laughs> To jest najpiękniejsza.
Różową?
Tak, bo to najbardziej pasuje, bo ta szafa nie pasuje do niebieskiego.
Aha, i teraz jesteś taka prawdziwa różowa księżniczka, naprawdę. Sukienka, szarfa i jeszcze ta twoja korona, no ty wyglądasz przepięknie.
Jak jednorożec, o. Tutaj mam jednorożca. Teraz pojadę sobie na urodziny.
<laughs> Jedziesz już na urodziny, nie, jeszcze się nie rozpędzaj.
Pa!
<laughs> Pa, pa.
Przede mną ósmej urodziny. I pamiętajcie o subskrypcji i łapki w górę.